Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jestem w miejscowości Krzeszowice. Tu jest jakiś zamek. Zamek, nie, pałac Potockich z XIX wieku, czy coś takiego. Jeszcze nie wiem, gdzie on jest, ale idę go poszukać. Właśnie wchodzę do... Jestem w parku i tu jest ten pałac. Chyba jestem z tyłu tego pałacu, także tu jakieś oczko wodne było. No. Tutaj może coś być złota. <laughs> Ładne te figurki są, ładne te figurki są u góry, co podtrzymują dach. Ładna góreczka, park. Ach, ale rezydencja. Monitorowany obiekt. No, trochę zaniedbany. Taki ładny obiekt mają i jeszcze go nie zrobili. Ale kolumienki ładne. Chyba nie można wejść do środka. Tak jak już mówiłem, XIX wiek. Pałac Potockich. Ach, tych butelek tutaj jest. Tu też pokoi jest. Weź to ogrzej, no. Przy tych cenach węgla.
Tu już nie jest taki ciekawy jak tam, ale tu jeszcze jakieś budowle były. Nie wiadomo, co tu było. Tu poszukać trochę z wykrywaczem. Na pewno coś się znalazłoby. Stare drzewa tu rosły. Tutaj jakieś potężne drzewo. O kurde. Zobaczcie. To drzewo to pewno tyle lat miało, co ten pałac. Ha, ha, ha. Tam nie mam przejścia. Ha. Muszę się wrócić. Dobra. Jeszcze park. Tu jakaś budowla. I finito. Widzimy się na następnym zamku lub plaży. Może jeszcze go widać. Ale ten park jest fajny. Zobaczcie, jakie fajne drzewko rośnie. Powykręcane. Tam takie kurcze. No, muszą mieć już swoje lata. Tu jakiś zbiorniczek i kładka, ale kurczę, no nie dbają. Taki ładny park, można by to zrobić, kurczę. Ale cóż. Widocznie tu gospodarza nie ma. Dobrego. Ryneczek w Krzeszowicach. Mały, skromny. Zamek większy, sorry, pałac. Jestem znowu w górach, ale takich mniejszych. Miejscowość Szklary. Mam przed sobą 100 kilometrów. Pewno piękne widoki będą. Teraz mam z górki. <laughs> Ładnie tu jest. Muszę głowę schylać, bo mi przeszkadza coś. <laughs> Okej, widzimy się później. Zobaczcie, jakie piękne skałki u góry.
Chętnie bym tam wszedł, ale ja tylko zimą chodzę po górach. <laughs> Piękny szczyt, tam u góry ludzie mieszkają. Ha, ha, ha. Ładnie mają. Mam stromy zjazd. <laughs> Na trójce zjeżdżam. I tak raz do góry, raz na dół. I tak, o kurde, ale tu ostry skręt. Piękne skałki. Ale tu są zakręty. O! Jakby pomalowane te skały. Ekstra. Słoneczko świeci, wiosna, wiosna, ach to ty. Tak śpiewał Grechuta kiedyś. Ale piękne skałki, kurde. Gdzie ja wjechałem? Do raju? Tam kościół u góry, kurczę. Piękne skałki i górki. Chyba wjeżdżam w Świętokrzyskie. Kurczę, nie ma nigdzie tu jakiegoś parkingu, bym się zatrzymał. Pięknie. Ha, kurde. Coś pięknego, Waluś. Czas na kawusie. Zasypana, zalana. Jedziemy z tym koksem. Gdzie jesteś? Ale mocno wieje. Strach jechać. Jak się zaparzy, włączę się. Kawusia gotowa, zaparzona. Lejemy.
Oczywiście mleczko też. Tyci, tyci. Wiadomo, w prawo. No. I wiadomo co dalej. Jestem w miejscowości Radzanów. Tu jest zalew. Ale zobaczcie, co tutaj robią. Wszystko ściągnięty piach nawożony jest na sezon. Także tu nie poszukam. I trzeba stąd gdzieś się zebrać. No, piachu dużo. Tam jest jeszcze dużo. O! Jestem koło miejscowości Raków. Tu jest jakieś kąpielisko Hańcza. Kiedyś tam byłem. Trzeba znowu odwiedzić. Może nie będzie żadnych robót przy tym. A teraz podziwiajcie piękny las. Deszczyk czasami popada, a tak to non stop, tak kropi, kropi. Czasami większy. Byleby nie śnieg i mróz. Jest ten zalew Hańcza. Tam chyba jest plaża, jak się nie mylę. Opsa. To jest zapora. Jestem na plaży Czarna Hańcza. Koło Rakowa. Wieje trochę, ale nie pada. Widzimy się przy pierwszym dołku. Na wierzchu leżało chyba 2 grosze. Lecimy dalej. Chyba złotóweczka. No. Uleżała jeszcze trochę. Mocno wieje. Lecimy dalej. Chyba guzik. <laughs> Tak ładnie biło. Nie, nakrętka. Ach, mniejsza z tym. Lecimy dalej. Idę samą plażą przy samej wodzie. Bo tam to wszędzie kapsle. Przeszukane.
Cały czas te kapsle bije. No. Wstrętne kapsloki. Trzeba się stąd zbierać. Jeszcze koło wieży pochodzę. Ale kapsle na wierzchu. Wiatr wydmuchuje piasek i widać. Ajajajaj. Tam stoję. Kieruję. Nie ma szukania, to chociaż coś do obejrzenia. Nie za bardzo widać. Ale tu widać za to. Ładnie tu, ładnie. Nawet duże to jeziorko, czy tam zalew. A raczej zalew. O, jeszcze dużo wody może tu wleźć. Moje zakupki. Jest nowy dzień. Pogoda nawet ładna. Jadę nad Zalew Brodzki na plażę Oczko. Oczko? Albo Oczko? Coś w tym stylu lub w ten deseń. Tam poszukam trochę. No, to widzimy się na plaży. Chyba że coś się po drodze przydarzy. Jestem nad Zalewem Brodzkim. Tam jest taka mała plaża, ale tam nie jadę. Tam jest większa plaża Oczko. Tutaj stoję na parkingu. A tu takie piękne widoki. No comment. Jestem już na plaży. Sprzęt gotowy. Dołki też widzę są. No to zasypujemy je i nowe robimy. Widzimy się przy pierwszej znajdce.
Jak na razie czysto jest. Kapsle, znaczy się czysto, bo nie ma monet. Kapsle są. I cisza. Dopiero jedno okrążenie zrobiłem. Zobaczymy. Jak coś będzie, to się włączę. 5 groszy. Kapslok. 25 groszy i kapsel.
Teraz chyba będzie lepiej widać. Prawie połowę przeszedłem. Lecimy dalej. Koniec. Sprzęt umyty. Mała plaża. Dwie monetki wystarczy. Niecałe 40 minut. Powoli. Piękny las sosnowy. Ja już tu kiedyś tu byłem. Po tamtej stronie też byłem. Nic, trzeba się zbierać stąd. Tu jest fajnie, ładnie, ale jak ktoś musi mieć internet, to tutaj niestety słaby. Jak ktoś ogląda moje wszystkie filmy, to pamięta, jak tu kiedyś byłem i poszłem szukać tych skał i tej jaskini. Ładne to było. Można tu przyjechać śmiało. Tam też jest plaża, ale taka wąska. Pokażę wam cały ten Brodzki, jezioro Brodzkie. No. Idę do auta. Jadę do miejscowości Iłża na kąpielisko. Mam 18 minut do celu. Pogoda na razie się utrzymuje. Jest ok. Tylko jak tu przyjechałem teraz stąd, co wyjeżdżam na te oczko, rano miałem 11 stopni, a tutaj jak przyjechałem, było 7,5. Dziwne. Nic. Widzimy się na plaży. Chyba że coś się zdarzy. Zanim dojadę do kąpieliska, tu jest zamek w Iłży. Spróbuję tam dostać, tylko nie wiem jak. Też potężny na skalę wybudowany. Zamek biskupów krakowskich w Iłży. Budowę zamku rozpoczęto w XIII wieku lub na początku XIV. Idę tam po schodach.
Mogliby tu zrobić ruchome schody, kurczę. Albo windę jakąś. Coś takiego jak na Zakopanym jest ta kolejka część, chyba na Gubałówkę. A tu Iłża z lotu ptaka. <laughs> Tu jakieś, może nie ruiny. Tu coś kiedyś było. A tu coś jest. Wszystko pozamykane. O, ze względu na zamek górny zostaje zamknięty. Jak to? Obieży świat przyjechał i zamknęliście? Wszędzie zakaz przejścia, zakaz przejścia. Tyle schodów zrobiłem do góry i nie mogę nawet obejść go. Ładna baszta. I co? Takie coś już kiedyś widziałem. A tu są dyby. Tu rączki, tu głowa. No i tyłek wypięty i prać go. To zamkniemy, bo jeszcze ktoś wejdzie. Nie, postrzeżenie. O, zwichrowane już to już jest. No, prawie żem na darmo wlazł tu. Ale tu są ładne, ładne kaniony, dziury, jakieś przełęcze, czy coś innego. Tutaj coś musiało być, bo płot jest. <laughs> Dobrze, że te schody są na dół prowadzą, <laughs> bo normalnie już bym nie wlazł jeszcze raz. Kondycja się traci, kurde, niech te lato przyjdzie, to się więcej będzie chodzić.
Pokażę wam na fotkach, jak on wygląda w środku przynajmniej. O, tutaj będę. W tym miejscu. O. I takie coś mnie ominęło. Ach. Czas na podsumowanie tego odcinka. O. Na którym trochę było poszukiwań, zwiedzanie też było. Pogoda, tyle się robi, na ile pogoda pozwala. Deszcz mi tak nie przeszkadza mocno jak wiatr. Wiatr to jest moje dziadostwo. Jak się nie ubierzesz, to i tak się przewieje i tak. Tak jak już mówiłem, udaję się na wschód, północny wschód i tam będę przerabiał instalację gazową i parę innych rzeczy. Będę się przygotowywał na sezon letni. O, tak lepiej brzmi. Co poza tym, a potem, no jak tam już porobię, to w końcu ruszę na Mazury. Tam też jest dużo jezior i dużo zamków. Trzeba je zdobyć. Oczywiście zamki zdobyć, a nie jeziora. Co poza tym? A już nie będę się żalił na różne te <laughs> komentarze. Czasami się uśmiać można, ale mi to tam nie przeszkadza. Czasami odpowiem, czasami nie odpowiem. A ja było jedno, dlaczego non stop odpowiadam w ten sam sposób? No ja to tłumaczę, jeżeli ktoś mi tylko buźkę, czy cokolwiek innego zamiast pytania mi wyśle, no to chociaż podziękuję. A jak ktoś konkretne pytanie zada, no to staram się odpowiedzieć, jeżeli mam na to wiedzę. No, ale się tym nie przejmuję. Nikt wszystkim nie dogodzisz. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i lecimy dalej.